Omenaa Mensah i Rafal Brzoska sa milionerami. Ktos wylicytował na weekend z nimi ponad trzysta tysięcy to rekord. Wielka Orkiestra Swiatecznej Pomocy z roku na rok rośnie w sile, a na aukcjach padaja kolejne rekordy. W zbiórkę, która w tym roku była przeznaczona na specjalistyczny sprzęt sluzacy diagnozowaniu sepsy, angażuje się od lat także osoby znane, którym wystawiają na aukcję znaczace dla nich przedmioty. Często także można spotkać się z aukcjami, na których można wylicytować spotkanie z dana gwiazda. Andrzej Grabowski zaoferował się na przykład, że posprzata, a konkretnie po odkurze osobie wygranej mieszkanie. Omenaa Mensah i jej mąż Rafal Brzoska postanowili zaproponować od siebie zorganizowanie weekendowego wypadu dla zwycięzcy. Chyba sami nie spodziewali się, że aukcja będzie cieszyła się aż tak dużym powodzeniem. Najwidoczniej jednak jest wiele osób, które chciałyby spędzić trochę czasu z parą i są w stanie za to zapłacić naprawdę duże pieniądze. Ostatecznie zwycięzca wylicytował spotkanie z Omenaa Mensah i Rafalem Brzoska za kropka ponad trzysta tysięcy złotych. To kwota, za którą można śmiało kupić mieszkanie czy drogi samochód. Co ciekawe, para zdeklasowała w tej kwestii inne znane osoby, które także wystawiły na aukcję W O S P spotkania z soba. Anna Lewandowska chociażby zaoferowała pobyt na swoim obozie, który się właśnie odbywa. Nie jest łatwo się na niego dostać, a zwycięzca ma zapewnione miejsce. Ostatecznie suma, za która wylicytowano udział w treningach pod jej okiem, to ponad sto trzydzieści tysięcy złotych, czyli także niemalo. Sukcesem swojej aukcji pochwalił się na swoim profilu na Instagramie mąż Omeny Mensah. Nie kryjąc przy tym radości z takiego obrotu sprawy. Brawo dla zwycięzców. Rekordowa aukcja. Zorganizujemy weekend marzeń, napisał Rafal Brzoska. A jego żona udostępniła u siebie ten wpis. Para obecnie przebywa za granicą, zatem kiedy tylko wróca, z pewnością dotrzymają obietnicy.